Przodu! Zbyszek, walcz! Walcz, Zbyszek!
Dobrze, dobrze.
Do końca!
Piotrze!
Ej, nie bawcie, gramy!
Szkoda. Witek! Hej! Brawo! Brawo, Zbychu! Go, go, go!
Rybak! Rybak!
Dajcie do tyłu, bo tak jest zawsze.
Ale pokażcie się! Wywal, wywal! Sorry. Moje!
Bardzo dobrze, że są takie organizowane ligi, turnieje. Możemy tutaj wyładować swoją energię w piłce nożnej, a nie szlajać się po ulicach, czy siedzieć przed telewizorem, czy nawet przed komputerem. A sport w naszym wieku jest bardzo potrzebny.
Dobre Łuki, wyjazd, wyjazd ty!
Ale wróćcie za nim!
Dobre, dobre Bogusz, czas masz! Ekstra!
Wyjazd! Jedź, jedź, uderz! Dawaj!
Dobre Bogusz, brawo.
Albo już źle aut, bo tu my gramy w piłkę, a nie w koszyk.
Ale ten sędzia to jest... Pokaż kajdan! Pokaż kajdan!
Grzybie twoja bluza w telewizji.
Tu kolegi mam jeszcze z żandarmerii.
Teraz pokutę odcina.
Daniel!
Człowiek jest jednością psychofizyczną, stąd też Rada Miejska wraz z burmistrzem miasta i gminy Góra Kalwaria dba nie tylko o rozwój intelektualny dzieci i młodzieży, ale również o rozwój fizyczny. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, jakie zagrożenia niesie dzisiejsza cywilizacja. Mamy nadzieję, że tego typu imprezy, jak ta dzisiejsza, jak również inwestowanie w bazę sportową na terenie gminy Góra Kalwaria przyniesie pozytywne efekty. W miarę skromnego budżetu Rada Miejska przeznacza duże środki na rozwój infrastruktury sportowej. Na terenie naszej gminy posiadamy wspaniały basen, budujemy sale gimnastyczne przy szkołach, budujemy również boiska. Mamy w planach wybudowanie hali widowiskowo-sportowej.
Stańcie! Razem!
Nie chodź sam!
Obrońca, obrońca! Ej, do środka!
Spokojnie,
Walnij, walnij!
Przerzuć, Janek, ekstra! Uderz! Dychę, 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 Pucek! Kiwa!
Jeszcze się nie
Artur!